Witam! My z tym grzechu gramy, a to mój drugi odcinek z pierwszej serii Let's Play GTA 4. No i zaczynamy. Jedziemy do Romana. Parkujemy. I wbijamy się. Come on, daddy, what's your problem? I don't have problem. You do. Don't be a dick, man, come on! Where's your Russian friend now, huh? Eh? He's not my friend, he's alone. Shark! Huh? Stop this! What huh? Who are you? Get out of here. Nicholas. What? Yes! Oh. What? Oh. My arm. Oh. Oh. what about you? Help me. Oh. Help me! Oh. Come on, oh, Supak! Get out of here now! Oh. Oh. And if you come back, I'll kill you! You understand? You forgot this? You have been in pricks? Strong. What did you do? He was going to stab me! Now he's going to kill you! Fuck him! Look at this mess! Screwed! Again! You want to know why I'm not <sighs> living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this! Assholes, Shut me. up! Oh, great. Mallory. Hey, beautiful! <laughs> <Huh>? Yeah, great! <laughs> uh... Listen, I'm having a bit of a problem at the office. Um, I can't do it. Nico can do it. Huh? And uh, what? Well, why would you want me then? what well, screw you then. Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Uh, can you go pick her up at the Hove Beach subway station? Yeah. Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date. Hey, fuck you. Oh, man, look at this crap. My computer and everything. No i dostaliśmy misję. Trzeba pojechać do Mallory na stację metra. No i bierzemy samochód Romana i jedziemy. O, no, Uranus. Ale nie będziemy zmieniać, bo w tej misji potrzebne są cztery misje. No i pojedziemy sobie naokoło, żeby nie tracić czasu na zakręty.

Finding America, Nico. Not exactly what I expected. Nico, you know what? You need someone to show you a good time. Michelle, how about you? Mallory, stop it. Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Nico. Hey, I'd like to see you again, Nico. You look like that kind of guy I want to get to know. You look like you just jumped off the boat, Nico. Handsome man like you should get some new threats. I think he looks fine the way he is. I don't think he even changes out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl me. like Michelle? I'm easily impressed. I know. Thanks for the lift, Nico. Yeah. Thanks. Give me a call sometime. See you soon, Michelle. I dropped the girls off.

Nie jest to daleko, akurat przy naszym zapisie. No i mała wpadka. Niestety w samochód przywaliłem. No ale już za dużo samochodu nie uszkodziłem. No i zajeżdżamy do sklepu. Ładnie zaparkujemy. i oczywiście wskazówki jak kupować nie da się przewinąć więc musimy poczekać aż się skończy no i obejrzyjmy sobie dżinsy nawet ładnie wyglądają to sobie kupmy idziemy dalej te buty mi się nie podobają i weźmiemy sobie lidaski. zmienimy sobie kolorek. O, w sumie mogą być i kupujemy. O. Te spodenki wyglądają lepiej, więc sobie weźmiemy i kupiliśmy. Teraz jakąś koszulkę Te nie są za ładne To sobie weźmiemy jedną z tych niebieska ładnie nawet wygląda No to kupujemy No i wychodzimy Albo jeszcze czapeczkę kupimy Ta nie podoba mi się o, ta nawet ładnie wygląda, Bierzemy. Zobaczymy jakie oferują okularki. Nie ma fajnych, więc nie będziemy kupywać. Idziemy ze sklepu. Siadamy hey do i misja zaliczona it looks like they brought the stuff in from the old country though. We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle. classy girl for your arm. You should dip! keep dating her Michelle Hey Michelle it's Nico Roman's cousin oh hi how's it going good now I was wondering if you uh, wanted to go out with me sometime you know on a date yeah sure that could be fun No i weźmiemy sobie Sentinela. No i musiał już uszkodzić, no. I czemu cofną? No i użyjemy GPS-u. zaznaczymy sobie Michel i jedziemy. Uch, chcę no musiałem uszkodzić tam ten samochód, bo bym nie wyrzucił. No i jedziemy. I <laughs> immediately cried today with downburned witches. we encourage فيه. them to. Hey, German dog. Hey, Roman's has me cornered in the court under the, under the L train, and firefly. What does he want? Oh, I can't think what he could possibly want. Or why he'd be pissed off, can you? I, <laughs> Come on, guys. Let's be reasonable. No i musimy pomóc Romanowi, niestety są tkiniki No i jedziemy Jak zwykle Roman się wpakował w kłopoty więc trzeba go ratować И И вот, паркуем. И бегнем на помощь Роману. Widzę, jest dobrym było to Hey, oh, shit, there he is. Keep on fed boy here and I'll talk to him. Our problems with your cousin. I told you to czas kopać kolesią tyłki. Można tą misję przejść o wiele szybciej, siadając do samochodu i przejeżdżając. No ale nie będziemy oszukiwać systemu i przejdziemy tak jak to gra przewidziała no i troszkę powalczymy sobie o. odepnął nas ale zaraz dostał piękne szczały i konterka i z go i jeszcze raz i jeszcze i z go i już starczy. No i uratowaliśmy Roman. I Darden ucieka. No i trzeba go No niestety nasz samochód zniknął, więc musimy wsiąść do samochodu Roman. Шептин Роман. Давай. На хаму цитровское почищение. Я не гони Можно капслок им скупить че на самого те, которые есть пошукиваны, а мне этот видок не пасует. Более нормальный поезд.

is scuffling with police. Mike whiteley on the scene. Some local bleeding hearts are whining about freedoms and police brutality. One resident said after his scuffle with police, he's a changed man. I śmieciarka blokuje drogę i musimy skręcać w lewo. I znowu w prawo. I już jesteśmy na miejscu. Tu też można w razu przejechać, ale pobiegniemy sobie za nim. Teraz trzeba go zabić. I on ma nóż. I atapianko. Jeśli by się skończył, by, byśmy go zabili wcześniej. I by nie wypadł, to można by było podnieść ten nóż, ale że wpadł do wody, no to już by nie podniesiemy. Przepraszam za dźwięki w tle, ale niestety miałem włączoną przeglądarkę i atak gildyjny na grze internetowej się włączył. I wracamy... do... Romana. Patient. Albo. These men, these Shylocks like Darden, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian, Bulgari. He lived on the Adriatic. Believed I owed him money when I did not. It made my life impossible. There was no avoiding him. Did you deal with him like you did Darden and Bleeder? He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I came here. And to see you, cousin. Of course. Of course. We will have no more problems from now on, cousin. It is nice, all so a very important thing to the top top you and you I'm you will see if things are going well. Thank you, cousin. I'll see you later. No i teraz pojedziemy sobie do Miszeru. Albo zakończymy na tym ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie.